Cześć, witajcie. Dzisiaj, jak już zapowiadałam ostatnio, pod tym dużym, tu na górze dostaniecie, pod tym dużym albumem ślubnym zapowiadałam Wam, że na moim biurku jest kolejna praca. Tadam, właśnie ona, tak, jest to album, matę mam brudną, jest to album dziecięcy, tak dla odmiany. Koleżanka z pracy poprosiła mnie o zrobienie albumu dla dziecięcia, które się urodziło niedawno, kilka dni temu, tak, przy czym wiedzieliśmy, że to dziecięcie się urodzi, zatem dziecięcie się urodziło kilka dni temu i stworzyłam tę pracę. Najpierw z czego ją stworzyłam? <clears throat> Bazę albumu, ona jest taka piękna, różowa. Ja wiem, że tutaj nie będzie takiego dużego kontrastu, ponieważ mata jest biała, ten album jest dość jasny, więc nie widać tego kontrastu. Dla kontrastu dałam tylko tą ciemniejszą wstążkę, żeby trochę było takiego, wiecie, żywszego koloru, tak, a nie tak mdło i różowo, bo takie, wiecie, ten różowy to aż tak, no wiecie, no ten teges, <laughs> nie będę mówić głośno. <clears throat> Czego użyłam? Bazę stanowią papiery z galerii papieru. Ten papier jest taki ładny, różowy, gramatura 220. Album jest zbindowany taką metodą na zakładkę, na L, o, tak był, tak jak to, o, w ten sposób było wklejane do grzbietu. W ten sposób jest bindowany. Nie pamiętam, jaki to jest kolor. Tutaj gdzieś było gdzieś opisane, jaki to jest kolor. Ja po prostu została mi tylko taka okładka od tych papierów. Kolekcja, jak już widzieliście, którą użyłam, jest to stara kolekcja od Scrap8 Sweet Lullabies. Wykorzystałam tą wersję, tą podstawową i wersję tą z tłami. Przy czym miałam trochę więcej tych stron okładkowych, wykorzystałam dużo, dużo rzeczy takich dodatkowych i wykorzystałam tutaj tylko te raczej jaśniejsze papiery. Do tego były dodatki. Te dodatki, część tych dodatków, zwłaszcza napisów, po prostu pocięłam, włożyłam tutaj do koperty. I to były, moment, zaraz Wam powiem, co to było. Co to było, to było, to było. O. Były napisy, część tych napisów i tutaj w tych elementach tekturowych były też napisy takie grube na grubej tekturze. Je wycięłam i właśnie wykorzystałam do tego albumu. I tutaj wykorzystałam te dwa elementy. Zaraz Wam pokażę, w których miejscach wykorzystałam te dwa elementy. Tak, a i co jeszcze użyłam? I jeszcze użyłam tych mat od Jen of Eve Design. Praktycznie każdy teraz mój album jest z tymi matami. Po prostu są świetne i sprawdzają się właśnie w tym, do czego są przeznaczone. I teraz tak, dwa miejsca, gdzie użyłam tych tekturowych elementów, to jest tutaj grzbiet. Mam nadzieję, że widzicie. Wstanę, zobaczę, co widzicie. Tak, tu jest ten grzbiet. Moment, przybliżę Wam trochę. I tutaj na okładce napis album, do tego ćwieki. I teraz tak, na okładce jest element. Moment, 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 moment. Zaraz Wam pokażę, co to za element. Tutaj mam tak.
Na tych kartach, tutaj na tej stronie, tutaj tej tytułowej, były takie tagi. A że ja miałam więcej tych papierów, tych okładkowych, po prostu wycięłam kilka tych elementów tutaj z tych obrazków i stworzyłam sobie element 3D. O, widzicie? To jest element 3D i wygląda świetnie, pokryty glossy accent, żeby ładnie błyszczało i sobie po prostu jest na okładce. Dobra, wielkość tego albumu, bo pewnie jesteście ciekawi. Jak już widzicie, tutaj album jest bindowany taką, to nie jest taka typowa konstrukcja albumowa, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni, ale świetnie się sprawdza na trochę zdjęć. Nie ma tych zdjęć dużo, widzicie, że tutaj ta okładka jest dość mocno ściągnięta, dużo jest przestrzeni między tymi stronami, zatem no, tak to wygląda od góry, przy czym miejsc między stronami jest tak 3/8, czyli coś około centymetra, tak mniej więcej. Tutaj tylko ta pierwsza część jest duża, bo tu jest duża taka oszukana koperta, ale zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Dobra, rozwiążę wstążkę. Jak już widzicie, wstążka jest tutaj dla przełamania tego koloru, tego mdłego koloru różowego. Wielkość albumu to jest 5 3/4, to jest jakieś 14,5 cm na 8,5, to jest coś około 21 z kawałkiem centymetra. I grzbiet jest szeroki na 2 3/4, coś około 7 cm. I teraz tak, wielkość albumu, wysokość tego albumu jest dopasowana do tego, żeby jak będę docinała papier ten kolorowy, żeby po prostu go nie ścinać. Te bloki, te tłowe, to był bloczek formatu A4, zatem nie chciałam po prostu go docinać. Wycięłam tylko z długości i po prostu tak mi wyszło. O tak. Dobra, otwieramy i co się tutaj dzieje? Tak, co się tutaj dzieje? Tu się dzieje trochę. Tu mamy kieszeń, w kieszeni mamy tak. Tak jest podklejony tylko z jednej strony. Ta kieszeń jest tutaj dość wąska, dość płytka, więc nie chciałam tutaj dodawać dodatkowej grubości. Jak jeszcze przyjdą zdjęcia, czy jakieś opisy, czy coś, to po prostu wystarczy. I tutaj jest taka bardzo, bardzo wąziutka, wąziutka kieszeń. I teraz tak, odwiązujemy wstążeczkę. Ja to zrobiłam taką bardzo cieniutką wstążeczką. Odwiązujemy wstążeczkę, klapka do góry, klapka na dół i tutaj już mamy miejsce na zdjęcie. Na stronie tutaj tej przedniej mamy metryczkę. To na razie jest tutaj duża, duża przestrzeń tutaj pomiędzy tą taką oszukaną kopertą, dlatego że tu jest wodospad. Tu mamy wodospad na zdjęcie i właśnie tutaj wykorzystałam z jednej, z drugiej strony maty te od Jen of Eve Design, tak.
Tutaj tak samo, tutaj z tej strony tak samo elementy z kolekcji. Część jest wycięta z arkusza takiego dodatkowego, a część jest po prostu wycięta ze strony. Oczywiście wszystko jest przyklejone w taki sposób, żeby można coś było podłożyć. I tutaj mamy z tej strony tutaj tej okładkowej, tu z tej strony okładkowej był taki duży, duży tag z metryczką. Ja go docięłam tutaj, żeby mi pasował do strony. I sobie po prostu jest metryczka. Dobra, zamykamy. Zawiązujemy, zawijamy sobie tutaj tę wstążeczkę. Przyjdą zdjęcia, to nabierze trochę objętości, grubości. I teraz tak, tutaj mamy element, który jest wycięty z papieru z kolekcji, tak. I to jest wszystko podklejone w taki sposób, żeby tutaj można było przykleić zdjęcie. Oczywiście tu mamy instrukcję obsługi tego albumu, z tyłu jest tylko wyklejone gładkim papierem. Tu mamy stronę, która jest z kieszenią. W kieszeni mamy tak, z tyłu mamy matę na zdjęcia. Album jest mega prosty, tu się nie dzieje praktycznie nic, tu po prostu się tylko ogląda i wkleja zdjęcia, tak, wkleja się zdjęcia, a potem się te zdjęcia ogląda, tak. Tutaj mamy kolejną stronę, tu mamy tak jak na stronie tutaj tej okładkowej element, miejsce na małe zdjęcie. Tu już nie przyklejałam, przyklejałam po prostu ozdobny papier, ale zdjęcie można także wkleić tutaj, po docięciu odpowiednio. Kolejna strona, jak już mówiłam, to się niewiele dzieje, zatem jedyne takie elementy, co mamy, to mamy tutaj taką latającą kieszeń. W kieszeni mamy matę na zdjęcia na małe zdjęcia z matami, z makami, z elementów do wycinania. Tutaj mamy miejsce na małe zdjęcie, ale z tyłu możemy coś napisać. Koperta jest zamykana na magnesy. Z tyłu koperty mamy też miejsce na zdjęcie, kolejne miejsce na zdjęcie, kolejne miejsce na zdjęcie. Tu już jak mówiłam, te wszystkie elementy mamy, wezmę coś. Te wszystkie elementy są tutaj wycięte i podklejone w taki sposób, żeby można było włożyć zdjęcie i to jest właśnie też wycięte z arkusza. Kolejna strona i tutaj mamy też miejsce na zdjęcie. Otwieramy. Tutaj podobnie, tu możemy przykleić po prostu zdjęcie w ten sposób lub przykleić tutaj, troszeczkę zasłonimy tego wiatraka. I tutaj też przyklejone w taki sposób, że można było podłożyć zdjęcie w ten sposób. I ostatnia strona, strona okładkowa, tu mamy, tu się najwięcej chyba dzieje, tu mamy tak, nie, najwięcej to się dzieje na przedniej stronie okładkowej. Wyciągamy takiego dużego taga, też podklejonego z jednej strony. Tu mamy matę na zdjęcia podklejoną z dwóch stron i z tyłu mamy dużego taga, też podklejonego z jednej strony i tak wygląda tylna okładka. I tak się prezentuje całość. Nie za duży, nie za mały, pomieści trochę zdjęć, trochę zdjęć się pomieści, ale takiemu noworodkowi to się pstryka dużo, dużo zdjęć, więc no, Będzie trudny orzech do zgryzienia dla rodziców, jakie zdjęcia mają tutaj umieścić. Ale tak na dobrą sprawę mogą umieścić tutaj praktycznie wszystkie zdjęcia z całego roku, pierwszego roku życia dziecka, ewentualnie z tych pierwszych chwil. Do tego też są odpowiednie napisy. Tak się prezentuje całość. To na dzisiaj tyle. Jak już mówiłam, nie jest to duża praca, ale prosta w swojej konstrukcji. Chyba najprostsza, jaką ostatnio tworzyłam. Zatem to na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym moim projekcie. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się ciepło.